Czas zabrać się za montaż liniałów. Musimy pamiętać, że to są liniały optyczne, a więc w środku posiadają szklaną skalę z naniesionymi kreskami, przez co są bardzo podatne na zabrudzenia. Te uszczelki nie dadzą nam pewności, że woda czy kurz w czasie użytkowania nie dostanie się w końcu na skalę optyczną, co często prowadzi do wytarcia się kresek na szybce. Jest to bardzo częsty powód uszkodzenia liniału optycznego, dlatego kilka rad, które pozwolą nam cieszyć się z liniałów optycznych dłużej. Po pierwsze, zawsze staramy się montować je w takiej pozycji, czyli uszczelką do dołu. W ten sposób zabezpieczymy je przed kurzem i innymi drobnymi wiórkami, które mogą się tam dostać. Czyli na pewno nie montujemy ich tak, to drastycznie skróci nam ich życie. Na pewno nie montujemy ich tak, gdzie uszczelki będą zwrócone w kierunku obróbki, czyli skąd mogą lecieć wióry. Najlepsza pozycja to taka, ewentualnie taka. Jedziemy zatem z montażem i zobaczymy, cóż nam stanie na drodze, aby zrobić to prawidłowo w naszej cudownej chińskiej frezarce.
Mamy przykręconą głowicę i teraz, żeby nie uszkodzić jej przy przesuwaniu stołu, musimy wypoziomować liniał, tak żeby przesuwał się równolegle względem głowicy. Częstym błędem, jaki widzę, jest mierzenie tego do pinoli. Problem z tym, że jak wiecie, te frezarki są wykonane jak są wykonane i pomiar do pinoli może się mieć nijak do pomiaru względem płaszczyzny, do której mamy zamocowaną głowicę. Więc ja proponuję czujnik zamocować do płaszczyzny, do której zamocowana jest głowica odczytująca. Będziemy wtedy spali spokojnie. Już nie muszę kręcić teraz, nie? Dobra, przykręcamy wstępnie jedną stronę i jedziemy w drugą. O, dopiero teraz możemy dokonać testu na skręconych śrubkach, bo w przeciwnym wypadku moglibyśmy coś uszkodzić. No to jedziemy. Czas na zamontowanie osłony, więc musimy ją trochę przerobić. Po pierwsze, ten wystający próg jest mi tu niepotrzebny, bo będzie blokował możliwość przesuwania po stole. Po drugie, jest ona dosyć mocno osadzona. Tu jest gdzieś z 2 cm. Nie jest mi aż tyle potrzebny. Dodatkowo te 2 cm będzie mi blokować dosuw do kolumny, więc stracę możliwość przesuwu. Musimy ją skrócić gdzieś mniej więcej o tyle i wtedy powinna pasować jak ulał. To jest tak zwany szczyt lenistwa. I taką pracę to ja rozumiem.
Jest 17. Żona dała mi 2 godziny. Myślę, że się wyrobię. Zobaczymy, jak to się sprawdza w praktyce. Czujnik przystawiony do imadła. Wyzerujemy go. OK. Zerujemy i sprawdzamy. 1 mm, 2 mm z haczykiem, 3 mm. Zostało nam zamienić miejscami liniały, są odwrotnie podłączone. Przy przesuwie w tą stronę wynik wyświetlany jest w pozycji osi Y, a we frezarce to jest oś X, a to jest oś Y. Także zaraz to zamienimy. Zostanie nam uporządkować kable, podłączyć się bezpośrednio do skrzynki we frezarce i zamontować osłony, które już mam podocinane na wymiar.
Do domu, kochanie, żona czeka. <laughs>